Witaj.
Jesteś już.
Co tu się dzieje?
Właśnie będziesz świadkiem egzekucji tego parszywego złodzieja.
Nie ma innego wyjścia?
Nie, muszę być konsekwentny. Słuchajcie wszyscy! Ten łajdak okradał nas z racji żywnościowych. Naszych racji. Nie przestrzegał on zasad i zdecydował się kraść żywność, mimo że jest ona nam wszystkim bardzo potrzebna. Teraz powinien ponieść zasłużoną karę. Niech to będzie przestrogą dla wszystkich, którzy mieliby zamiar postępować jak on.
Przyłóż mu wreszcie! Zasłużył na to!